Cześć, witam was w czwartym odcinku z Undertale. Mam nadzieję, że podobał wam się poprzedni odcinek, ja to wszystko nagrywam pod rząd. Yy, dopiero co wstawiłem pierwszy. I teraz od razu nagrywam czwarty, po trzecim, po godzinie, bo musiałem coś zrobić. Więc skończyliśmy tutaj w miejscu, w którym mamy spaghetti przemrożone do stołu. Poprzednio mieliśmy krzyżówkę Sansa, więc ciekawe, co będzie teraz. Tutaj zapisałem grę. Uwaga, przy małżeństwo. Chwila, co? Co to? Mniejszy pies pojawił się. Pogłośmy tak. Ledwo podniosłeś rękę, a mniejszy pies już się podniecił. Dyszenie. No ej, ja nie wiem, jak tego uniknąć. Pogłaszcz jeszcze raz. Lekko dotknąłeś psa, jest już za bardzo podniecony. Zianie. Co to jest za atak? Szczeka podniecony. Siedem złota, dobra. Chwila, nie, psie małżeństwo. Tak, przeczytałeś to prawidłowo. Kolejny raz, kiedy Toby Fox łamie czwartą ścianę. Tutaj coś jest? Pod śniegiem jest ukryty przycisk. Klik. Okej. To psie małżeństwo to chyba z poprzedniego odcinka, to jak były ich budy. Ale... Power Wash Simulator w Undertale. Dobra, nie będę tego czyścił, czyścił, bo już widzę, że kliknąłem to tutaj. Otwarta droga. To ta... To te psie, psie małżeństwo? Co to za woń? Gdzie jest ta woń? Jeśli to twoja woń, czyń swoją powinność. Hm. Stąd dociera ta woń. Sprawię, że chcę wyeliminować. Wyeliminować ciebie. Piescy napadli na siebie. Piesart i piesares. Piesares. Piesart. Pogłośmy pie, piesar... Piesarda. Psy są zbyt niepewne twojego zapachu. Łapę precz. To nie twój mąż, okej? Co to jest za atak? Dobra, to piesardessa. Piesardessa, dobra. Pogłosz. Piesardessa jest zbyt niepewna twojego zapachu. Nie zostaw ją. Stres, strzeż się psów. Coś mi nie wyszedł. Ja umieram. Potworny cukierek. dziesięć punktów.
Nie przeżyję tego. Piesa... Odwo... Odwąchaj. Psy odwąchały się podo- cię ponownie, ale pachniesz tak samo dziwnie jak wcześniej. Dobra, ten atak jestem jeszcze w stanie znieść, ale... Tarzaj się. Wytarzałeś się w błocie i śniegu. Pachniesz teraz jak dziwny szczeniak. Numer dwa, mistrze pocierania dziewięćdziesiąt osiem, co? Dobra, więc teraz odwo- odwąchaj. Psy obwąchały się ponownie. Po przetarzaniu się w błocie pachniesz w porządku. Co pachnie jak... Czy ty jesteś małym pieskiem? Lubię ten atak. Nawet bo jest całkiem prosty. Więc... Teraz pogłaszcz. Pogłaskałeś piesa Ressę. Pies głaszcze psa. Wow, co ze mną? Drugiego jeszcze muszę pogłaskać. Ale prosty ten atak w ogóle. Ale prosty ten atak i prawie bym... Nie, wiedzą, że pachnę dobrze. Czy ty jesteś małym pieskiem? Co pachnie jak... O nie. No nie. Piesard... Pogłaszcz. Pogłaskałeś piesarda. Wow, pogłaskałem. Cóż, nie zostaw mnie. Nie. Uff! Przeżyłem to. O, dziękuję. Oszczędź ich. czterdzieści złota. Psy mogą głaskać inne psy. Nowy świat stoi przed nami otworem. Dzięki, dziwny szczeniaku. Co to? Co to za zagadka? Zamień każdy X na zero. Yy, następu, następnie naciśnij przycisk. Okej. Okay. Papyrus! Co? Jak ominąłeś moją pułapkę? I co ważniejsze, zostało coś dla mnie? Co powiesz Papyrusowi o jego spaghetti? Zostawione, no sorry. Serio? Wow! Oparłeś się smaku mojego domowego makaronu. A, nie, chwila, zły głos. Tylko byś mógł po... podzielić się ze mną? Tylko byś... Tylko byś mógł podzielić się ze mną? Nie przejmuj się, ja, mistrz kuchni Papyrus, ugotuję ci każdy makaron, jaki tylko zechcesz. Nie! Nie robię tego śmiechu nigdy więcej. Okej, zrobiłem dobrze.
Siema, Papyrus. Mój brat ostatnio zaczął zbierać skarpetki. Jakie smutne. Czasem sobie myślę, co, co by ze... Z, z, z... <laughs> Nie umiem powiedzieć. Czasem sobie myślę, co by ze sobą zrobił bez takiego spoko gościa, który o niego dba. Nie. Weź to samo? Weź to samo. Dobrze? Znowu rozumiem, że to sama zagadka. Papyrus, rozumiem. Człowieku. Hm. Jak to powiedzieć? Długo zajęło ci dotarcie tutaj, więc zdecydowałem ulepszyć tą zagadkę. Ustawiając śnieg, by wyglądał jak moja twarz. Niestety, śnieg przymarzł do podłoża. Teraz rozwiązanie jest inne. I jak zwykle mój leniwy brat gdzieś, gdzieś wyparował. Domniemam, że to, co chcę powiedzieć, to nie martw się, człowieku. Ja, wspaniały Papyrus, rozwiążę ten problem. Po czym będziemy mogli ruszyć, ruszyć dalej. W międzyczasie spróbuj rozwiązać zagadkę sam. Postaram się nie dawać ci podpowiedzi. Ale rzeczywiście podobne do głowy Papyrusa. Chwila, tędy mogę. A, trochę zepsułem, dobra. Dobra. Ha, zrobiony Papyrus. Wow, rozwiązałeś to. I to bez mojej pomocy. Niewiarygodne, jestem pod wrażeniem. Pewnie lubisz zagadki tak samo jak ja. Cóż, jestem pewien, jestem pewny, że pokochasz następną zagadkę. Może być nawet zbyt łatwo dla ciebie. Nie, he, he. He, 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 he. No i pobiegł. Sans, siema. Dobra robota w rozwiązywaniu tego tak szybko. Nie potrzebowałeś nawet... Nie potrzebowałeś nawet mojej pomocy. To jest świetne, bo uwielbiam absolutnie nic nie robić. No, mega fajnie. O nie! Metaton! Metaton to ty? Hej. To człowiek. A to znaczy to człowiek. Pokaż tą zagadkę. Została wykonana przez wspaniałą doktor Alphys. Widzisz te kafelki?
Jak tylko włączę ten przycisk, zaczną zmieniać swój kolor. Każdy kolor ma swoją funkcję. Czerwone są nie do przejścia. Nie można na nich stanąć. Żółte kafle są elektryczne. Porażą się prądem. Zielone kafle to kafle alarmowe. Gdy wejdziesz na nie, będziesz musiał walczyć z potworem. Pomarańczowe mają zapach pomarańczy. Powodują, że będziesz pachnieć po... przepysznie. Niebieskie kafle to wodne kafle. Można to skipnąć. Jak tam? Zrozumiałeś? Tak, wszystko zapamiętałem, nie? Wszystko zapamiętałem. Oczywiście. Pamiętam niebieski, żółty i tam mydło jeszcze było. O, jeszcze różowe, no. Świetnie, w takim razie ostatnia uwaga. Ta zagadka jest całkowicie losowa. Gdy pociągnę za przełącznik, powstanie zagadka, która nie była wcześniej widziana. Nawet nie, ja nie będę znać rozwiązania. Nie, he, he, przygotuj się. Oczy mnie bolą. Ale to chyba zabluruję, bo... Dobra. To jest ta zagadka? To jest serio ta zagadka? Ja mam dwa punkty życia! Jakie zaraz będę musiał z Papyrusem walczyć. Nie, nie! O nie! Wyszedłem, a chciałem z Sansem pogadać. Daj mi się wyleczyć! Dzięki. Widzę, że ten pies nigdy nie podda się, próbując zrobić idealnego psa Uwana. Wypełnia się determinacją. Godzinę gram w Undertale już. Jestem pro player. Zginąłem tylko raz przy tutorial. Co tutaj? W środku na podłodze leży pudełko pomerodzynek. Strzeż się psa. Proszę, pogłaszcz psa. Ten pies patrzy się bezmyślnie w, w śnieg, czekając, aż się zmieni w sztukę. Ty to kto? Ten pies uznaje się za artysta, ale nawet nie wie, co stworzyć. Pewnie nie, nie pomaga mu fakt, że jego mózg jest wielkości odłamku śrutu. Nie, co to jest za zagadka? Chwila, czy ja ją rozwiążę? Czy ja ją rozwiążę? Nie rozwiążę jej. Nie! Spadłem. To są, rozumiem, ich bałwany. Jest to bryła śniegu ze słowem Sans napisanym czerwonym markerem. Śnieżny papyrus. Dobrze. Chyba wiem, od czego muszę zacząć. Ta, ta, tutaj muszę. Tutaj na górę.
Tutaj. I teraz tutaj. Dobrze. Gdzie ja idę? Ej, bo ja się ślizgam. A, bo tutaj jest lód. Oj, miałem na głowie to. Co tutaj? Chyba na dół muszę iść. To jest bezpieczna trasa? O, to chyba tutaj muszę iść. Co tam? Co tam? Co to jest tam? Ej. Sans! W dwóch miejscach. Podarkus stawił ci czoła. Podarkus. Eee, chwila, czemu ja go biję? Dobra, zabijmy go. A, bo muszę spamić, bo ja mam te rękawice i muszę nimi spamić, tak? O nie, Podarkus. Dobra. O, dobrze, dobrze zrobiłem. Zdejmij to ze mnie. Dobrze. dwadzieścia cztery. Dobra, pokonam pierwszego potwora. Czy to jest dla ciebie zabawne? Tak. U, u. Może go nie powinienem zabijać. dwadzieścia sześć, dobra. Zdejmij to ze mnie. Jak... Ho, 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 śmiało, śmiej się. No, dobra, nie mogę. No ej, ja go mogę ten? Oszczędzić? Ale... Trzeci level mam. Love mi wzrósł. trzydzieści punktów doświadczenia i trzydzieści złota. Sam, co ty tutaj robisz? Zgubiłeś się? Nie. Chcę zobaczyć, co tutaj jest. Dziwny ten pokój. Mam większe maksymalne H P. Co to za drzwi z Delta Ruiny? Drzwi. Co mam tutaj zro- zrobić? Powyłączać i włączać? Przyjść tutaj później? Nie mam pojęcia. Sans tak mówi, jakby coś... A może tutaj będzie coś ważnego, jakiś boss fight sekretny. Tamte oczy.
Tutaj musimy chyba iść. Jest to śnieżny puch. A to jest śnieżny puch. Co to? Ależ mała buda. Hał. To jednakże jest śnieżny puch. O, o dziwo, jest to śnieżny puch. Śnieżny puch? Czy to na pewno jest śnieżny puch? Podziwiaj, śnieżny puch. Yy, znalazłeś trzydzieści złotych wewnątrz tego, co to jest? Co? Serio? sto cztery... Bogaty jestem! To nie jest śnieżny puch. Co nie? No oczywiście, to nie, to nie mógł być śnieżny puch. Piesek. A, cześć piesku. Dobra, yy, umieram. Większy pie... Zabawa. Większy pies nie jest zbyt podekscytowany, by się z tobą pobawić. Co nie? Co to jest za atak, większy psie? Zawołaj. Zawołaj większego psa. Podskoczył do ciebie, obśliniając przy tym twoją twarz. O, chyba... O! Co to było? Nie możesz się poddawać. Sonic, determinacji. Tutaj byłem, dobra. Nie, muszę tą zagadkę od nowa. Dobra, widzimy się za niedługo. O, ej, psa miałem teraz na głowie. Dobra. Dawaj, podarkus. Mój wyższy H P. Dobra, dwadzieścia trzy. trzydzieści. Twój love wzrósł. Wracam do checkpointa, nie? Dobra, zapisałem mój poziom determinacji. W ogóle zmarnowałem mojego zdrowego cukierka. Wtedy. Ale może będę... Mam też niezłe lody w sumie. Ale nie chcę na takim... Nie chcę na piesku używać. Chyba muszę go zawołać najpierw. Zawołać większego psa. Podskoczył do ciebie. Dobra! Zrobiłem to. Teraz zabawa. Większy pies nie jest zbyt podekscytowany, by się... Dobra. Coś muszę... Najpierw chyba... Większy pies podszedł bliżej. <gasps> Może bym go nie ignorował. Lepiej. Ignoruj. Podszedł bliżej jeszcze. Podszedł bliżej jeszcze bardziej. Większy pies podszedł bliżej.
Dobra. Ignoruj. Większy pies stwierdził, że jesteś zbyt nudny. Dobra! Tak się go, tak się go pokonywało? Dobra. Jeszcze wydaje mi się, że coś będzie przed kolejnym save'em. Albo ten odcinek będzie trwał czterdzieści minut. Bracia, człowieku! To twoje ostatnie i najtrudniejsze wyzwanie. Podziwiaj! Ścieżka śmiertelnego terroru! Czemu ten pies jest tam zawieszony? Na mój rozkaz wszystko zostanie aktywowane. Armaty wystrzelą, kolce polecą, noże będą ciąć. Ciąć. A każda część będzie brutal, brutalnie bujać się w górę i w dół. Pozostaną tylko najmniejsze szanse zwycięstwa. Jesteś gotów? Ponieważ ja mam zamiar to zrobić. Więc w czym problem? Problem? Jaki problem? Ja mam zamiar to aktywować właśnie teraz. To ym, wygląda zbytnio na aktywowane. No więc, to wyzwanie wydaje się może zbyt łatwym sposobem, by pokonać człowieka. Tak jest, nie możemy tego użyć. Jestem szkieletem, który trzyma się standardów. Moje zagadki są bardzo sprawiedliwe, a pułapki wyśmienicie przyrządzone. Ale ta metoda jest zbyt bezpośrednia, zero klasy. Pozbyć się tego. Uff. Na co się gapisz? To kolejne wielkie zwycięstwo Papyrusa. Nie. He. He? To było to zwycięstwo, Sans? Nie wiem, co mój brat zamierza teraz zrobić. Na twoim miejscu lepiej bym się upewnił, że znam niebieskie ataki. Bitwa z Papyrusem jeszcze w tym odcinku? O, witamy w Snowdin. To Snowdin jest. Zapis. Dziękuję. Widok tak przyjaznego miasteczka wypełnił cię determinacją. Dobrze, sklep. Sklep. Mamy. Witaj, wędrowcze. W czym mogę po- co mogę kupić? Mocną rękawicę. Klep ich. Pancerz siedem defense. Ma na sobie sześciopek. Za pięćdziesiąt złotych. Dwulut na patyku. Leczy jedenaście P Z razy dwa, zjedz dwa razy. Albo cynamonowy królik. Leczy dwadzieścia pięć, ale tylko jeden raz. Mogę coś sprzedać? Ha? Mam coś kupować? Czy to wygląda ci na Lombard? Nie wiem, jak to działa tam, skąd przebywasz, ale gdybym zaczęła wydawać pieniądze na stare patyki oraz zużyte bandaże, pewnie zbankrutowałabym w sekundę. Pogadaj może. Albo nie, może zostawmy to na kolejny odcinek, który nagrałem od, ra- od razu zaraz, bo jestem tak wciągnięty w tą grę, że dzisiaj do siódmego odcinka dojdziemy, nie? Gospoda.
Hmm. Dobrze, no to co mamy w cieście? Mamy właśnie to ciasto tofi, pajączy cydr i pajączy pączek. Dobrze. Jeszcze na pewno zapiszę sobie gierkę. Więc to by było na tyle w... Który to jest czwartym odcinku Undertale. Mam nadzieję, że wam się podobało. Teraz jak wy to widzicie, to jest... Poczekajcie. Jest piątek, nie? Ja to nagrywam jeszcze w niedzielę. <laughs> mm, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jak poprzednim razem było, żebyście napisali kaś kisiel, to tym razem napiszcie kaktus w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Bardzo bym był wdzięczny, gdybyście dali łapkę w górę i zasubskrybowali kanał. Można w każdym momencie odsubskrybować. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w piątym odcinku Undertale. Pa!